Cześć, z tego filmu dowiesz się, co musisz zrobić krok po kroku, żeby przeprowadzić skuteczną redukcję tkanki tłuszczowej. Proces redukcji polega na uszczupleniu poziomu tkanki tłuszczowej przy jednoczesnym zachowaniu jak największej ilości masy mięśniowej, a jeżeli masz taką możliwość, to możesz masę mięśniową nawet budować. Zatem jeżeli chcesz na przyszłe wakacje wyglądać bardzo dobrze, albo generalnie chcesz zmienić swoją sylwetkę i chcesz po prostu lepiej wyglądać i lepiej czuć się w swoim ciele, to oglądaj ten film do końca. Natomiast jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to ja nazywam się Dawid Koźluk, jestem trenerem mężczyzn, którzy chcą wyglądać świetnie, chcą się dobrze czuć w swoim ciele, a ich celem jest zbudowanie wymarzonej oraz spektakularnej sylwetki. Na wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za polubienie tego filmu oraz zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, i zapraszam Cię do oglądania. Przez ostatnie jedenaście i pół miesiąca, czyli prawie równy rok, byłem na masie i masę mięśniową budowałem w oparciu o zalecenia, które są przedstawione w programie Spektakularna Sylwetka. W tym czasie przytyłem około jedenastu kilogramów i moja sylwetka około miesiąc, dwa miesiące temu w dobrym świetle prezentowała się następująco. Natomiast moja sylwetka na dzień dzisiejszy w dużo gorszym świetle wygląda tak, jak to możecie teraz zobaczyć na nagraniu i na zdjęciach. No i po tych jedenastu i pół miesiącach masy przyszedł czas na redukcję tkanki tłuszczowej, którą również będę przeprowadzał w oparciu o zalecenia, które są zawarte w programie Spektakularna Sylwetka. I to, jak będę przeprowadzał proces redukcji tkanki tłuszczowej, chciałbym Wam pokazać w serii filmów na YouTubie. No i ten film będzie oczywiście pierwszym tego typu filmem, czyli w dzisiejszym filmie będą takie pierwsze kroki, które musimy zrobić, żeby właśnie rozpocząć tą redukcję tkanki tłuszczowej. Natomiast w każdym kolejnym tygodniu, ja to wideo nagrywam w czwartek, natomiast Wy je zobaczycie w sobotę, ale ja właśnie co tydzień w czwartek bym robił taką aktualizację swojej sylwetki, właśnie jak przebiega u mnie ta redukcja. Zatem jeżeli ktoś obejrzy wszystkie te filmy, zaczynając oczywiście od tego pierwszego, ponieważ on będzie najprawdopodobniej najważniejszy, i postępując krok po kroku tak jak ja, to Ty również będziesz w stanie przeprowadzić redukcję tkanki tłuszczowej. W komentarzu dajcie proszę znać, czy chcecie serię filmów z procesu redukcji tkanki tłuszczowej u mnie. Natomiast w tym momencie wielu moich stałych widzów mogło się zdziwić, ponieważ miałem robić budowanie masy mięśniowej przez trzy lata, no a minął dopiero rok, więc dlaczego teraz rozpoczynam redukcję? Jeżeli chcecie poznać odpowiedź na to pytanie, jeżeli chcecie wiedzieć, dlaczego zmieniłem swoje plany i właśnie teraz będę robił redukcję, a nie będę prowadził tych jeszcze dwóch lat budowania masy mięśniowej, to również dajcie o tym znać w komentarzu, a ja nagram dla Was taki film wyjaśniający, dlaczego zmieniłem swoje plany.
Żebyśmy mogli utracić tkankę tłuszczową, to w naszym organizmie muszą zajść trzy procesy, czyli lipoliza, transport oraz beta-oksydacja. Beta-oksydacja polega na spalaniu kwasów tłuszczowych, czyli spalaniu tkanki tłuszczowej, no przez co mamy jej mniej w naszym organizmie. Jednak żeby te trzy procesy mogły u nas zajść, to musimy być w deficycie kalorycznym. I deficyt kaloryczny jest sytuacją, w której spożywamy mniej kalorii niż nasz organizm tego potrzebuje. Załóżmy, że nasz organizm potrzebuje trzy tysiące kalorii i to jest nasze zapotrzebowanie kaloryczne. Zatem jeżeli będziemy spożywać te trzy tysiące kalorii, to wtedy nasza masa ciała oraz nasz poziom tkanki tłuszczowej będzie się utrzymywał na tym samym poziomie. Jeżeli będziemy spożywać więcej kalorii, czyli powiedzmy trzy i pół tysiąca, to wtedy nasza waga będzie rosła i nasza tkanka tłuszczowa również, ale możemy też wtedy efektywnie budować masę mięśniową i tak się właśnie robi podczas budowania mięśni. Natomiast deficyt kaloryczny jest wtedy, kiedy my spożywamy mniej kalorii niż wynosi nasze zero zapotrzebowanie kaloryczne i to może być na przykład te dwa i pół tysiąca kalorii. Jeżeli będziemy spożywać tyle kalorii, to właśnie wtedy zajdą w naszym organizmie te trzy procesy, czyli lipoliza, transport i beta-oksydacja, a to się skończy utratą tkanki tłuszczowej. Natomiast żebyśmy mogli jeszcze utrzymywać albo nawet budować nasze mięśnie, to musimy trenować sylwetkowo oraz musimy dbać o naszą regenerację, a także dbać o naszą dietę, między innymi poprzez spożywanie odpowiedniej ilości tłuszczów, białka oraz węglowodanów, a także dbać o jakość naszej diety, jakość treningów i jakość naszej regeneracji. Zatem pierwszym krokiem, żeby móc skutecznie redukować tkankę tłuszczową, jest obliczenie swojego zapotrzebowania kalorycznego, żebyście wiedzieli, ile kalorii musicie spożywać, żeby skutecznie redukować, tracić tkankę tłuszczową oraz żebyście mogli skutecznie utrzymywać lub nawet budować swoje mięśnie, jeżeli macie taką możliwość. Ja tutaj mam odpalony program Spektakularna Sylwetka. Właśnie w tym programie jest wzór na zapotrzebowanie kaloryczne. I wzór na to zapotrzebowanie kaloryczne prezentuje się następująco, czyli C P M, czyli całkowita przemiana materii, to jest właśnie nasze zapotrzebowanie, zero kaloryczne czy zero metaboliczne. Te nazwy oznaczają dokładnie to samo. Równa się podstawowa przemiana materii razy współczynnik aktywności, czyli razy P A L, plus E A T, czyli plus energia wydatkowana na naszym treningu sylwetkowym. I podstawową przemianę materii, czyli P P M, obliczymy z następującego wzoru: pięć plus dziesięć razy masa ciała plus sześć przecinek dwadzieścia pięć razy wzrost minus pięć razy wiek. Jeżeli chodzi o współczynnik aktywności P A L, to tutaj Wam się właśnie wyświetli to z e-booka, ile on konkretnie wynosi. No i jest jeszcze informacja, że E A T, czyli energia wydatkowana na treningu, jest niepraktyczna do liczenia.
ponieważ musielibyśmy tutaj poznać nasz tonaż i na każde podniesione tysiąc kilogramów spalamy około czternaście kalorii. No jest to niepraktyczne, zatem możemy sobie uśrednić, że na treningu spalamy między sto a czterysta kalorii, oczywiście na takim treningu sylwetkowym. I żebyście w stu procentach dobrze obliczyli swoje zapotrzebowanie kaloryczne, bo wiem, że z tym są problemy, to pokażę Wam, jak ja to robię krok po kroku u siebie. Zatem najpierw obliczymy podstawową przemianę materii, czyli to jest pięć plus dziesięć razy dziewięćdziesiąt jeden, ponieważ waży dziewięćdziesiąt jeden kilogramów, plus sześć przecinek dwadzieścia pięć razy sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, minus pięć razy dwadzieścia, ponieważ mam dwadzieścia lat, to mi daje tysiąc dziewięćset piętnaście, razy współczynnik aktywności. No i ja tutaj mam współczynnik aktywności swój określam jako jeden przecinek cztery, a tutaj każdy z Was musi dobrać to indywidualnie oczywiście pod siebie. Czyli mam tysiąc dziewięćset piętnaście razy jeden przecinek cztery, to mi daje dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt jeden. No i teraz do tego muszę dodać energię wydatkowaną na treningu. No i ja tu szacuję, że na treningu spalam około dwieście pięćdziesiąt kalorii, czyli plus dwieście pięćdziesiąt. I to mi wszystko wyszło dwa tysiące dziewięćset trzydzieści jeden kalorii. Jeżeli będę właśnie w ciągu każdego dnia spożywał tyle kalorii, to to jest moje zapotrzebowanie kaloryczne i wtedy moja waga będzie stała w miejscu, poziom tkanki tłuszczowej również. Znasz zatem swoje zapotrzebowanie kaloryczne, ale wiesz, że musisz być w pewnym deficycie kalorycznym, żeby móc skutecznie tracić tkankę tłuszczową. I przechodząc do działu dieta podczas redukcji tkanki tłuszczowej u osoby średnio zaawansowanej, ponieważ ja jestem właśnie osobą średnio zaawansowaną, no to mamy taką informację, że musimy być na deficycie kalorycznym, co już wiemy, i następnie znasz swoje zapotrzebowanie kaloryczne, ale jeżeli chcesz zredukować tkankę tłuszczową i schudnąć czy rzucić wagę, to musisz spożywać mniej kalorii niż wynosi Twoje zapotrzebowanie kaloryczne, czyli musisz być na deficycie kalorycznym. To wszystko oczywiście wiemy. Natomiast teraz jest nowość, ponieważ ważne jest również to, o ile mniej kalorii spożywasz, ponieważ zbyt duży deficyt kaloryczny może powodować większą utratę masy mięśniowej. No i w kontekście generowania deficytu kalorycznego mamy dwie dźwignie. Po pierwsze, możemy obniżyć ilość kalorii i warto to zrobić o około dziesięć do dwudziestu procent, albo możemy się ruszać więcej. Jeżeli moje zapotrzebowanie wynosi te dwa tysiące dziewięćset kalorii uśredniając, i ja zacznę się ruszać więcej, to każdy ruch oczywiście spala kalorie, nawet taka moja gestykulacja podczas nagrywania tego filmu. I mój dodatkowy ruch może mi spalić na przykład trzysta kalorii i wtedy będę miał deficyt rzędu trzystu kalorii. Albo mogę też ruszać się cały czas tyle samo, ale mogę spożywać na przykład dwa tysiące sześćset kalorii i wtedy również mój deficyt wynosi trzysta kalorii. Czyli w kontekście generowania tego deficytu możemy albo jeść mniej, albo ruszać się więcej. I co jest jeszcze istotne, nasz deficyt kaloryczny powinien umożliwić nam tracenie wagi w tempie od pół procenta do jednego procenta masy ciała w skali tygodnia, ponieważ jest to zdrowe oraz optymalne tempo, pozwalając osiągnąć cel, jakim jest redukcja, przy zachowaniu jak największej ilości masy mięśniowej. No i jeżeli moje zapotrzebowanie wynosi te dwa tysiące dziewięćset, to ja sobie teraz zrobię dwa tysiące dziewięćset razy dziesięć procent, to daje dwieście dziewięćdziesiąt, czyli jeżeli od dwóch tysięcy dziewięciuset odejmę dwieście dziewięćdziesiąt, to znaczy, że powinienem spożywać dwa tysiące sześćset dziesięć kalorii i to jest ten deficyt rzędu dziesięć procent. Natomiast jeżeli zrobiłbym dwa tysiące dziewięćset razy dwadzieścia procent, to to daje pięćset osiemdziesiąt. Jeżeli od dwóch tysięcy dziewięciuset odejmę pięćset osiemdziesiąt, to to mi daje dwa tysiące trzysta dwadzieścia kalorii i to jest deficyt rzędu dwudziestu procent. Ja zatem sobie uśrednię, że będę spożywał około dwa tysiące czterysta kalorii, czyli jest to deficyt prawie że te dwadzieścia procent. I teraz powinienem odpowiednio rozłożyć poszczególne makroskładniki. Jeżeli chodzi o białko, to powinienem spożywać co najmniej jeden przecinek osiem grama białka na kilogram masy ciała. Jeżeli chodzi o tłuszcze nienasycone, to powinienem spożywać co najmniej zero przecinek siedem grama tłuszczów na kilogram masy ciała. E, Zatem teraz zróbmy dziewięćdziesiąt jeden razy jeden przecinek osiem, to będzie białko i to daje sto sześćdziesiąt trzy przecinek osiem grama białka. Tyle powinienem spożywać białka każdego dnia. Jeżeli chodzi o tłuszcze, to oczywiście dziewięćdziesiąt jeden razy zero przecinek siedem i to mi daje sześćdziesiąt trzy przecinek siedem grama tłuszczów, czyli mogę sobie zaokrąglić, że powinienem spożywać co najmniej sto sześćdziesiąt gramów białka oraz co najmniej sześćdziesiąt pięć gramów tłuszczów. No i resztę kalorii mogę przeznaczyć na węglowodany. Jeżeli chciałbym obliczyć, ile mogę spożywać węglowodanów, to zrobię sobie sto sześćdziesiąt gramów białka razy cztery, ponieważ jeden gram białka dostarcza czterech kalorii, to daje sześćset czterdzieści.
Plus sześćdziesiąt pięć gramów tłuszczów razy dziewięć kalorii, ponieważ jeden gram tłuszczu dostarcza nam właśnie dziewięć kalorii i to mi daje tysiąc dwieście dwadzieścia pięć. Jeżeli ja od dwa tysiące czterysta odejmę te tysiąc dwieście dwadzieścia pięć, to to mi daje tysiąc sto siedemdziesiąt pięć. Jeżeli podzielę to na cztery, ponieważ jeden gram węglowodanów dostarcza czterech kalorii, to mi wyjdzie, że przy takim rozkładzie makroskładników będę spożywał sto sześćdziesiąt gramów białka, sześćdziesiąt pięć gramów tłuszczów oraz dwieście dziewięćdziesiąt trzy gramy węglowodanów. Natomiast jeszcze raz zaznaczam, że to były wartości minimalne dla białka oraz dla tłuszczów, a jeżeli będę chciał spożywać więcej białka bądź więcej tłuszczów, to również mogę, no ale wtedy będę musiał oczywiście spożywać mniej węglowodanów. Ja do swojej diety oczywiście podchodzę tak, żeby spożywać co najmniej te jeden przecinek osiem grama białka na kilogram masy ciała oraz co najmniej zero przecinek siedem grama tłuszczów na kilogram masy ciała. A jak dokładnie prezentują się te makroskładniki, to mnie, że tak powiem, mało obchodzi, ponieważ to nie jest już aż tak istotne. Idąc dalej w tą dietę, oczywiście powinniśmy spożywać co najmniej od dwustu do czterystu gramów warzyw i owoców każdego dnia. Tu jest jeszcze o tyle ciekawa sprawa, że warzywa i owoce to samo zdrowie, a ponadto zawierają dużo błonnika, a błonnik nas bardziej syci, więc będziemy najedzeni na dłużej i rzadziej będziemy po prostu musieli sięgać po jedzenie z tego powodu, że będzie nam doskwierał głód. Więc owoce i warzywa na redukcji to jest naprawdę coś bardzo, bardzo dobrego, a w dodatku same w sobie mają małą ilość kalorii. Następnie spożywaj około jeden mililitr płynów na każdą jedną spożytą kalorię, no czyli ja bym musiał spożywać co najmniej dwa przecinek cztery litra płynów i najlepiej oczywiście wody. Zatem tak się będzie prezentowała moja dieta na początku redukcji tkanki tłuszczowej. A co będę z tą dietą robił później, jak ją będę zmieniał, to Wam oczywiście pokażę w kolejnych filmach z serii redukcji, jeżeli takie filmy będą Was interesowały. Żeby wiedzieć, czy proces redukcji tkanki tłuszczowej przebiega u nas odpowiednio, to musimy kontrolować swoje postępy i tutaj warto się skupić na czterech punktach, czyli waga średnia tygodniowa. I tutaj warto codziennie rano na czczo się ważyć, a później wyciągać średnią tygodniową, no żeby wiedzieć, czy ta waga rośnie, spada, czy stoi w miejscu, czy maleje. Następnie powinniśmy wykonywać pomiary raz w tygodniu. Ja niestety zgubiłem gdzieś miarę, więc u mnie pomiarów nie ma, ale też mi na tych pomiarach zbytnio nie zależy. Natomiast dla Was, żebyście właśnie tak w stu procentach dobrze przeprowadzili tą redukcję, to polecam Wam pomiary robić. To jest też fajne w celu zmotywowania się, bo na pomiarach praktycznie co tydzień czy co dwa tygodnie widać zmiany, że jest mniej w pasie czy mniej w talii.
Ja do kształtowania sylwetki podchodzę dość długoterminowo. Wiem, że u mnie wszystko będzie przebiegać bardzo dobrze, no więc z tych pomiarów po prostu nie będę korzystał, chyba że znajdę gdzieś centymetr, to ewentualnie wtedy się pomierzę. I tutaj możecie zobaczyć na grafice, jak konkretnie powinniście się mierzyć, bo wiem, że z tym również są ogromne problemy. Następnie co dwa tygodnie wykonujmy zdjęcia całej sylwetki, a mniej więcej o tej samej porze i w tym samym świetle. Zdjęcia sylwetki z przodu, z boku oraz z tyłu. No i moje zdjęcia sylwetki prezentują się następująco, także ja właśnie zobaczę jeszcze, czy, czy będę wrzucał te filmy z redukcji co tydzień, czy co dwa tygodnie, żeby wrzucać razem z tymi zdjęciami sylwetek, żebyście mogli zobaczyć, jak to się powolutku będzie zmieniało, jak ten poziom tkanki tłuszczowej będzie się zmniejszał i jak te mięśnie będą coraz bardziej widoczne i będą się wydawały coraz to większe, no z racji niższego poziomu tkanki tłuszczowej. I ostatnie, kontrolujmy swoje samopoczucie, czyli to, jak my się czujemy na obecnej diecie, na obecnej ilości kalorii, na danych produktach w diecie, na naszych treningach, czy każde ćwiczenie nam odpowiada, generalnie czy właśnie wszystko jest w porządku podczas tej redukcji. Niestety, ale deficyt kaloryczny, który jest niezbędny do przeprowadzenia redukcji, upośledza naszą regenerację, więc warto tutaj szczególnie mocno zadbać o sen, gdyż sen jest absolutnie najważniejszym narzędziem, które wspiera naszą regenerację i powinniśmy spać między sześć a dziewięć godzin. I warto też zadbać o jakość snu, na przykład pilnując stałych godzin snu, regulując światło niebieskie i po osiemnastej czy dziewiętnastej godzinie warto zrezygnować właśnie z urządzeń generujących światło niebieskie. Zadbać o to, żeby w sypialni było cicho, żeby było ciemno i zadbać również o aktywność fizyczną w ciągu dnia. Co ciekawe, na naszą regenerację wpływa nawet nasz trening, czy on jest odpowiedni dla nas, czy nie jest za ciężki, ponieważ zbyt ciężkie treningi będą deoptymalizowały regenerację, przez to efekty będą gorsze. Oraz nasza dieta, czyli jaka jest jakość naszej diety. Tu przypominam o zasadzie osiemdziesiąt dwadzieścia, która jest genialna. Oraz ile kalorii spożywamy, bo im mniej kalorii spożywamy, tym ta regeneracja jest coraz to gorsza. Jeżeli chodzi o plan treningowy czy o trening sylwetkowy, to na temat treningu w trakcie redukcji nagrywałem już osobny materiał i ma taką miniaturkę, także jeżeli jesteście tym zainteresowani, to do tego filmu Was odsyłam. Tu jedynie przypomnę, że przez pierwsze dwa miesiące redukcji Wasz plan treningowy praktycznie wcale się nie musi różnić w stosunku do tego, jak trenowaliście na masie, no bo Wasze zdolności co do hipertrofii nie znikają tak od razu po wejściu na deficyt, tylko właśnie to trwa trochę czasu, powiedzmy około te dwa miesiące.
Natomiast ja w trakcie masy przez w zasadzie ostatnie miesiące prowadzenia okresu masowego trenowałem sześć razy w tygodniu, natomiast od razu po wejściu na redukcję zmniejszam częstotliwość, bo troszkę nie wyrabiam czasowo. Zatem ja w trakcie redukcji jedynie zmniejszam częstotliwość i to są w zasadzie wszystkie zmiany, które wprowadzam tak na wstępie, przechodząc z masy na redukcję i teraz będę trenował cztery razy w tygodniu. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć mój plan treningowy, to oczywiście mogę Wam stworzyć taki film, jak podeszłem do stworzenia tego planu treningowego na redukcję, jak zmieniłem plan z masy na redukcję, no ale tam różnice będą niewielkie, będzie to po prostu ułożenie planu na cztery jednostki treningowe w ciągu tygodnia, czy też w ciągu mikrocyklu. I oczywiście, jeżeli będziecie zainteresowani filmami o tym, jak wyglądają moje treningi, jak ja trenuję w praktyce, już kilka bądź kilkanaście nawet takich materiałów było, to nadal będę starał się dla Was nagrywać. W programie Spektakularna Sylwetka jest również taki bardzo fajny oraz bardzo ważny dział, mianowicie weryfikacja działań, na przykład podczas redukcji tkanki tłuszczowej u osoby średnio zaawansowanej i w tym dziale są wypisane pytania oraz odpowiedzi. Na przykład, czy obliczyłeś swoje zapotrzebowanie kaloryczne? Ja swoje zapotrzebowanie kaloryczne obliczyłem nawet w tym filmie. No i tu mogę odpowiedzieć, że tak i mam informację, że wszystko robię dobrze. Następnie sprawdziłeś, czy to na pewno Twoje zapotrzebowanie kaloryczne w praktyce, no to jestem w, te, jestem w trakcie właśnie sprawdzania tego. Czy liczysz dokładnie wszystko to, co jesz oraz pijesz według zasad przedstawionych w e-booku? Również mogę odpowiedzieć tak, wszystko robię dobrze. Czy spożywam co najmniej jeden przecinek osiem grama białka na kilogram masy ciała? Tak. Czy spożywam co najmniej zero przecinek siedem grama tłuszczów na kilogram masy ciała? Również tak. No i tak dosłownie w tym dziale są analizowane Wasze aspekty treningowe, żywieniowe oraz regeneracyjne. Zatem jeżeli na wszystkie pytania odpowiadacie regularnie tak, bo warto do tego e-booka wracać, no bo jeżeli ja na przykład dzisiaj będę spożywał jeden przecinek sześć grama białka na kilogram masy ciała, ale jutro już nie, no to jutro bym musiał odpowiedzieć, że nie i jest to dla mnie informacja, co ja muszę poprawić i dlaczego nie mam efektów. Zatem jeżeli ja będę regularnie sprawdzał ten dział weryfikacji działań, będę regularnie odpowiadał na te pytania, to mam tutaj całkowitą pewność, że proces redukcji tkanki tłuszczowej przeprowadzę w stu procentach dobrze, tak samo jak wcześniej przeprowadziłem okres budowania masy mięśniowej. Więc jeżeli Ty również chcesz mieć takie narzędzie, które zmieni Twoją sylwetkę i masz pełną kontrolę nad tym, czy Ty tą swoją sylwetkę zmienisz, czy nie, bo nawet jest tu dział weryfikacja działań, w którym Ty osobiście sprawdzasz, co robisz dobrze, wskutek czego będziesz miał efekty, a gdzie popełniasz błąd, przez który niestety tych efektów nie masz. No i możesz swój błąd bardzo szybko poprawić, żeby ponownie uzyskiwać świetny, a wręcz spektakularny efekt sylwetkowy.
Jeżeli jesteś tym programem zainteresowany, napisz do mnie wiadomość prywatną albo na Facebooku, albo na Instagramie i linki do tych platform zostawię Ci w opisie pod tym filmem. Mam nadzieję, że cały film Ci się spodobał, że zdobyłeś tutaj mnóstwo wiedzy. Ode mnie bardzo bym chciał, żebyś Ty wdrożył wiedzę, którą Ci tu przekazałem, krok po kroku w praktykę, żebyś Ty również mógł przeprowadzić właśnie tą redukcję tkanki tłuszczowej. Niestety nadal wiele osób nie wygląda tak jak chce, właściwie większość, i niestety mamy problem z otyłością. Zatem naprawdę postępujcie zgodnie z tym filmem, zgodnie z tym, co ja Wam tu przedstawiłem i dzięki temu schudniecie, dzięki temu przeprowadzicie redukcję tkanki tłuszczowej i będziecie mieć naprawdę wybitne, świetne sylwetki na lato. Na sam koniec będę Ci jeszcze bardzo wdzięczny za udostępnienie tego materiału, ponieważ warto dzielić się wiedzą. No i ode mnie na ten moment to jest wszystko. Także ja jeszcze raz tutaj mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Daj znać, czy tak było, czy nie. Na przykład łapką w górę, czy komentarzem. No i dziękuję Ci bardzo za poświęcenie czasu na obejrzenie tego filmu. Do następnego.